Siemano widzowie, nagrywamy part 2 zdobywania najlepszej mapki, przechodzenia najlepszej mapki w grze i jeszcze będziemy robili chyba opening jajeczek. Ten, troszkę poza nagrywką pozbierałem monet, ale to tam niedużo. Zniszczyłem sobie o taką jedną skrzyneczkę. No dobra, ja bez przedłużania ten. Ja nie przedłużam i tylko mówię, żebyście zostawili subika, ale jak nie chcecie, to nie zostawiajcie. No i dobra, siemanko. Dobra widzowie, ja już tu będę niszczyć powoli. Zaraz będziemy... O, teraz jak się będzie niszczyć, to może pójdę, widzowie, otworzyć 3 jajeczka z tej mapki. To może coś dropnie. Pyk, pyk. Otwieram i... O! Ile? 2,9%. No stać mnie jedynie na takie dwa już. A znowu. I ostatni. Znowu to samo. A już się skończyło niszczyć, to ja tam lecę. Oj, niechcący. Dobra. To widzimy się, jak trochę podniszczę. I pozbieram troszkę. Dobra widzowie. Już zniszczyliśmy. Trochę to czasu zajęło.
Ale dużo dostałeś.
No, git, git, dużo dosyć. Dobra. Chyba widzowie zrobimy na kilka tych. Na jeszcze jeden odcineczek. To, że zbieram na tamtą mapkę, bo już troszkę mi się nie chce jakby tego nagrywać, wiecie. Ale nie wiem jeszcze. Nie? Może pójdę jeszcze chwilę, otworzę jajeczka. No i co? Tyle no. Otworzę tutaj. Razy 3 mogę? Nie, 10 tysięcy mi brakło. A 10 tysięcy to niedużo. Z tego se podrobię. A nie, no bo stąd leci troszkę mało. No dobra. Tu pójdę na tą lepsze. Dajmy na to, że to sobie rozwalę. I tu chyba jeszcze może w tym odcinku pójdziemy na Trading Plaza czy coś. Nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczę, ile trwa odcinek. Dobra, to ja zaraz widzowie będę. Dobra widzowie, już jestem. Film trwa tylko 3 minutki, więc ten. Co? No, zrobimy jeszcze Trading Plaza. Och.
Może jeszcze dzisiaj coś nagramy ze Stumble Guysa lub czegoś innego. Kto wie? A może z GTA 5? Kto wie? Dobra. Idziemy tam do sklepu. Zrobimy taki mini opening. Tylko 3 jajeczka. A, jeszcze 3000 mi brakuje. Ojojoj. Dobra, zniszczę sobie to. Tu jeszcze sobie na Trading Plazie pootwieramy jajeczka. A i dzisiaj jeszcze wleci drugi film ze Stumbla. To na pewno. Tego jestem pewny. I niestety live'ika nie będzie, jakby nie będzie, bo mój niestety program do nagrywania ten nie ma takiej funkcji, a jak patrzyłem inne, to trzeba zapłacić te, które mu chciałem. Pewnie szukałem 2 godziny około. No dobra. To my już się widzimy na pożegnaniu. Sorka widzowie, widzimy się na Trading Plazie, pomyliłem się. Dobra widzowie, już jestem na Trading Plazie. Tutaj ludzie już sprzedają. Chłop 10 tysięcy giftów. O!
Tanio.
No, dosyć tanio. Mogę sobie kupić. Ulaki, nie, ale Dominus jest ładniejszy. Ich już nie ma.
No i te party fajne.
A kupimy. Jak party dogi fajne.
No, że tanie mi chodzi.
Ty, tu jest hardcore. Ale dobra. Kupujemy zwykłego, bo my nie jesteśmy. No dobra, to ja wyłączam trady tylko dla znajomych. Okej. No i co, spamimy na czacie. O kurde, nie! Kupię Future Rocka. O kurde.
Masz mocnego przeciwnika.
Ctrl C. Czekaj, bo ja chyba wszystko zepsułem, dobra. <clears throat> Tak, chłop spami cały czas. Mi to tam nie przeszkadza, chłop ma pewnie bota takiego do spamienia. Kaktus. Oła.
Ta darmowego ekskluzywa. No chłopca se spami całe życie. Raz i poczekać, a nie jak spamisz 10 tysięcy, to nikt ci nie sprzeda. O, Wojan kupa dupa.
O, to jest na... O, to prawda.
Wojan kupa dupa. Trade centered. Kupię Huge Hell Rocka. O mygy. Dobra. Oj, tego to ci nie dam. A tego też ci nie dam.
O to, o.
Czekaj. Co?
To włącz.
A, jestem głupi. Gdzie to jest? Halo? A tutaj.
Tutaj. I w dole te wiesz jakie.
Nie, dobra, leci drugi trade. No Dyzio, przyjmij trade'a. Dodam! Dodam, ale weź trade! Dodam! <laughs> Daj mi. Kupię. Ten co spami. Dobra, nikt od niego nie kupi, tak czy siak. Ty, on ma huge Werewolfa.
O ja. Nie, to był Nightfall Wolf.
A to Nightfall.
Nie, to ja. Tylko nie chcę.
A i widzowie, w ogóle mamy stanowisko pieska takie. No nie, no bo nie mógł to spamić. No dobra. O, chyba kogoś tutaj dupa boli.
Wojan kupa dupa to jest dupa. Dobra, widzowie, ktoś wysłał mi trade'a. <gasps> T!
O, on jest o tym sekretem, który bije kilka kół. Daj mu nawet party doga.
Da mu nawet oferta, chłop pisze, dobra, moja oferta to jest party cat. Kurde, okr. Napisałem ok. Dodam dla typa, nie? Co mogę mu tu dać? Ej, ale jak to nie przejdzie, to ja nie robię. Jeszcze mogę dodać maksymalnie jednego. Mhm. Zastanawiam się. Please I add. Please I add for sets red. No Kuba 2137. Czy co ty tam miałeś? Kuba. Jeden, no ale z ciebie hamuwa. Kuba. I kupię. Ej, ten secret pierwszy raz widzę. Kupię secreta, dobra. Ale chłop teraz poleciał, nie?
No, z takim petem powalonym, że
Ten Kuba. I buy sets red pet. Jak tam leżą gemy? What? Tu leżały gemy.
<gasps> Pogotowice. Pogo. A nie pogotowie gazowe. Ok, trade.
Ej, o, Dark Chester.
To jest on?
Ja!
3Q!
Co?
For exclusive.
Ja, co za powalony typ.
No nie, no ja dam za typa dwa hipome. Chłop nie chce! Ja, chłop nawet nie chce. Notching. To się nazywa nic.
Ile osób to ma już, nie?
Czekaj, ja tu muszę jeszcze. No nie, tyle osób to ma, a nikt nie chce dać za ekskluzywę.
Inni, inni nawet by się za.
No. No patrz! Czekaj. Tu muszę tu. Ja chcę mieć przynajmniej jednego secret.
Ale
Czekaj, opłaca mi się?
w sumie stracisz trochę na tym tradzie.
Czekaj, a jakbym odjął to i odjąłbym to. Ok. No, wiedziałem.
No ale w sumie byś.
No pa, ile osób mi trade'a daje? Bo for present chest mimika. Dać mu.
Nie, to się szczerze według mnie.
Ale czekaj, nie wiadomo za co. Dobra. Chłop mi spami gównem.
For this no.
Możesz co najmniej za hipomelona.
O! Kajet kata.
No to się opłaca tak, że wy.
Nie, on się tylko tym gównem pochwalił. Łe, łe, łe. Ja nie znoszę ludzi, którzy się chwalą takimi rzeczami. Tylko przykrość jakby robią. Dla niektórych. W sensie nie mówię, że mi robią, ale dla niektórych robią, no bo jednak. Co to jest? Doddle Turtle.
Który?
Tutaj. Ja już wiem, co to jest. Dobra, może I B H C. Pyk, Ctrl C, pyk. Kurde, zobaczmy, czy ile trwa film. Dobra, widzowie, jeszcze chwilę się potraduję i już kończę film, bo trochę trwa. Selling Secret. Żelpet. XD. O! O! Co bym mógł go dać za to? Partię do... Szczerze? Według mnie ja bym od razu ogarnął. To tam mu partię kata, jak nie. A za to?
No ja nie wiem.
No kurde. Trzy razy pod rząd napiszę. Dobra, widzowie, to jak jeszcze przyjdzie ten trade, to będzie na tyle wtedy. Bo jeszcze dzisiaj muszę wystawić trochę filmów, nagrać je. Tych już Hellrocka typ sprzedaje. Ale Rainbow.
E, W, C, O. Kurde, no to chyba na tyle. No dobra. Jeszcze zobaczę, ile trwa nagrywanko. Dobra, widzowie, to tu szybkie pożegnanko, bo już tu 20 minut trwa. Więc troszkę długo będziecie mieli co oglądać, przynajmniej przez jakiś czas, chwilkę. No i dobra, siemano!